Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Marek, a jesteście na kanale Kryptowaluty dla Początkujących. Nieraz pokazywałem Wam, jak zarabiać, jak znaleźć jakieś altcoiny i tak dalej, i tak dalej. A w dzisiejszym filmie pokażę Wam trochę może takie nieoczywiste sposoby na to, jak nie dać się zwieść, oszukać, wyrolować, zwał jak zwał. No bo słuchajcie, można pokazywać, w jaki sposób robić te rzeczy przyjemne, ale taką wiedzą fundamentalną i podstawową, szczególnie że znajdujemy się na kanale dla początkujących, poniekąd oczywiście, bo te treści są mocno uniwersalne, ale jak sama nazwa wskazuje, dużo takich osób tutaj jest. A więc ja Wam dzisiaj przedstawię takich no dziesięć sposobów, e, które mogą Wam uprzykrzyć życie, e, uprzykrzyć Wam te kryptowalutowe podboje i tym samym nie dać zarobić, aniżeli nawet stracić. Więc serdecznie Was zachęcam do oglądania dzisiejszego filmu, ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, że jest aktywny konkurs. Trzy razy po osiemset złotych jest do wygrania, do końca kwietnia on jest aktywny, co będzie potem nie wiem, więc korzystajcie póki jest. Subskrypcja kanału, komentarz jakikolwiek, aktywność się liczy, no i kciuk w górę, uprawniają Was do wzięcia udziału. Nagrody za poprzedni konkurs już zostały przyznane. Pamiętajcie również, że wszystkie najważniejsze linki z dzisiejszego filmu znajdziecie w opisie pod tym materiałem. E, Na samej górze, gdzieś tam po środku, szukajcie, co Was akurat interesuje. No i wpadajcie do mnie na Instagrama, na Twittera. E, To są miejsca, gdzie komunikuję się z Wami na bieżąco, dodaję coś tam, nie wiem, z życia prywatnego na Instagramie, a na Twitterze jakieś takie moje obserwacje, analizy i również informacje z tego, jak mi idzie praca na temat jakichś tam konkretnych materiałów. Więc nie przeciągając już tego wstępu, zaczynajmy dzisiejszy materiał. Pierwszy sposób jest może wielu osobom dosyć bliski. Mianowicie mam na myśli kupowanie i sprzedawanie czegoś bardzo często i uwaga, wystawianie się na takie no srogie prowizje ze strony różnych portali. Ja osobiście korzystam z tego Bybita, no bo tutaj te prowizje są najniższe na rynku praktycznie. Można to sobie porównać. Jeżeli ktoś ma ochotę się zarejestrować, to link znajdzie u góry w opisie. Jest tam obecnie aktywna jakaś kampania, gdzie można uzyskać spore zwroty. No i na tym Bybicie między innymi właśnie można grać na dźwigni. Pomijając to, czy to jest słuszne, czy nie, bo ta decyzja należy do każdego już, czy się czuje na siłach, żeby to robić, to zobaczcie, że dużo osób po prostu otwierając jakąś pozycję, przykładowo otwiera sobie longa na jakiejkolwiek tam dźwigni, niech to będzie tam nawet siedem czy dziesięć, e, otwiera go, no i po, nie wiem, pięciu minutach stwierdza, że to jednak nie jest, słuchajcie, najlepszy pomysł, że to nie jest to, e, o czym myśleli i zamyka go. Ale widzi, że jednak tamten pomysł okazał się słuszny, że ten bitcoin rośnie, no i otwiera tego longa troszeczkę po wyższej już cenie, twierdząc, że dobra, tym razem go zostawię. No i słuchajcie, jeżeli już otwieramy jakiegokolwiek typu pozycję, no to z moich obserwacji wynika i wychodzi na to, że jednak lepiej zrobić to raz a porządnie, przeczekać te trudne momenty, jeżeli już na coś się zdecydowaliśmy, no bo później będą nas nachodziły takie złe myśli, e, będzie nas to męczyć po prostu, e, że wiecie, mogliśmy to zostawić i drugi, trzeci raz otworzymy pozycję w te, we w te, a musicie wiedzieć, że jeżeli tutaj wielokrotnie zwiększycie swoją dźwignię, no to tym samym prowizje będą większe, tak? Więc często okazuje się, że pomimo, że sprzedaliśmy po no, podobnej na przykład cenie i myślimy, że wyszliśmy na zero, to potem jesteśmy parę procent nawet na minus na prowizjach i to jest naprawdę zgubne, bo jeżeli ktoś ma lepkie rączki, takie rzeczy robi często, to może stracić na tym kupę kasy, nawet nieświadomie i nie zauważając tego w krótkim terminie. Drugi, dosyć może nieoczywisty sposób, ja Wam pokażę, w jaki sposób to zweryfikować. Na przykładzie projektu Wizardia, który już Wam pokazywałem, bo tutaj wszystko pod tym względem jest ok, to fakt, że często inwestujemy w jakieś projekty, które no, na pierwszy rzut oka wydają się spoko, wiecie, są tutaj zdjęcia teamu, jakiegoś tam C E O, C T O i tak dalej, i tak dalej, advisorów, no i myślimy, dobra, wyglądają profesjonalnie, wyglądają fajnie te osoby, mogę im zaufać. Ale co jeśli się okaże, że te osoby, słuchajcie, albo nie istnieją, albo są zapożyczone z internetu. Można to bardzo łatwo sprawdzić, czy zdjęcia osób pokazanych w zakładce Team są po prostu zdjęciami osób, którymi one rzeczywiście są. Wystarczy mieć na przykład przeglądarkę Chroma, no i klikamy tutaj, słuchajcie, taki magiczny przycisk szukaj grafiki za pomocą obiektywu Google Lens. No i na przykład mamy tutaj takie zdjęcie, rozszerzamy sobie tutaj, słuchajcie, obszar poszukiwań. No i widzicie, po takim rozszerzeniu tutaj obszaru poszukiwań mamy pokazane właśnie wyniki w Google. Tu jest jeden, przykładowo możemy sobie wziąć teraz drugą osobę, niech to będzie Tomas, bierzemy sobie też szukaj tego w Google i dzięki temu możemy, słuchajcie, zobaczyć, dostrzec, czy ta osoba jest gdzieś dostępna w internecie. No i od razu widzimy, że mamy tego Tomasa tutaj właśnie na przykład na tej stronie Wizardi. Na LinkedInie wydaje mi się, że to jest ktoś inny, bo to też nie jest bardzo dokładne oprzyrządowanie takie, to jest cały czas w fazie beta, ale pomaga nam po prostu zobaczyć, czy ktoś jest w stanie podrobić po prostu zdjęcie. No widzicie, to dosyć przypomina inne osoby tak samo i pokazuje nam kogoś innego czasami, ale gdyby na przykład ten Tomas, nie wiem, był inną osobą, to byśmy mieli na przykład jakieś odnośniki do jego Facebooka, mielibyśmy jakieś odnośniki do pewnego rodzaju social mediów, których używa. Jesteśmy w stanie zweryfikować, czy team danego projektu jest, słuchajcie, zapożyczony z internetu, czy nie, więc to jest naprawdę przydatne narzędzie. A co za tym idzie, czy wysyłamy pieniądze przykładowo na inwestycję w jakiś projekt oszustom, tak? Czy jednak nie są to oszuści. Tutaj sobie ostatnią osobę możemy sprawdzić. Chcę Wam pokazać, jak to właśnie dokładnie działa. No i widzimy, że tutaj też są jakieś wyniki wyszukiwania, które trzeba się również nauczyć interpretować na swój sposób, ale warto sobie zdawać sprawę, jak to wygląda. Jeżeli ktoś śledzi na bieżąco ten projekt Wizardia, to wie, że tutaj była ta trzecia runda sprzedaży N F T, jest teraz czwarta, idzie to dosyć topornie, też na pewno przez małe spadki na rynku w ostatnim czasie i fakt, że te N F T najbardziej opłacało się kupować w tej trzeciej rundzie, a jeżeli ktoś nie zdążył, chce się zapoznać z tematem, to teraz w prawym górnym rogu tego filmu znajdziecie odcinek, gdzie Od A do Z, jak to wszystko wygląda i w jaki sposób, słuchajcie, można zyskać na zakupie tych N F T. Jeżeli kogoś taka sprawa interesuje, to może sobie sprawdzić we własnym zakresie i porównać, jakie są benefity płynące, które team nam tutaj niby gwarantuje, ale jak będzie, to zobaczymy, bo wiadomo, że tutaj na koniec dnia to rzeczywiście, e, osoby odpowiedzialne za kreację danego projektu muszą dowieść rzeczy, o których mówią, bo to, że coś się napisze, nie zawsze oznacza, że w taki sposób będzie to wyglądało. Ja sam tych N F T sobie kilka kupuję, oczywiście dywersyfikuję portfolio N F T, mam dużo, tak samo jak i różnych tokenów, nigdy nie wrzucam wszystkich pieniędzy, że tak powiem, do jednego worka, no ale zawsze warto próbować. Statystyka, jeżeli będzie wynosić sześćdziesiąt procent na naszą korzyść, to już jest dobrze. Trzeci taki błąd, strategia, sposób, w jaki można bardzo łatwo stracić pieniądze, to słuchajcie, również granie na dźwigni, ale na przykład takiej bardzo wysokiej, od pięćdziesięciu do stu. No bo gdy zastosujemy taką strategię, że przykładowo mamy dźwignię trzy, dwa, to bardzo ciężko dostać tego S M S a, którego pewnie większość z Was w życiu dostała na tych kryptowalutach, e, tutaj na tym rynku aktywnie się poruszając, e, że you has been liquidated, co oznacza, że po prostu zamknęło nam pozycję. Jeżeli mamy dźwignię dużą, to wystarczy przykładowo na dźwigni sto, żeby jakaś kryptowaluta urosła lub spadła o jeden procent, w zależności czy mamy longa czy shorta, żeby zamknęło nam całkowicie pozycję i wyczyściło środki. A jeżeli mamy na przykład dźwignię razy trzy, no to dzięki temu możemy, słuchajcie, na spokojnie zareagować. Jeżeli coś idzie nie po naszej myśli, to zamykamy pozycję z małą stratą, e, czy właśnie z zyskiem, jeżeli będziemy chcieli na tym zarobić i tak się akurat rynek ułoży, ale nie dojdzie do takiej sytuacji, gdzie w ciągu minuty dosłownie zamyka nam pozycję, nam zostają łzy w oczach i nie wiemy, co się wydarzyło. Pamiętajcie, żeby na te dwie wysokie dźwignie naprawdę uważać, to, to nie jest przeznaczone dla początkujących, to nie jest przeznaczone dla osób, które dopiero stawiają pierwsze kroki, no to są, to już naprawdę jest zaawansowane narzędzie, nawet macie tutaj, słuchajcie, pokazane takie ostrzeżenie, że obecna wysokość dźwigni jest naprawdę bardzo wysoka, no i jest duże ryzyko likwidacji. Wiele osób nie czyta tego i klika gdzie popadnie, oczywiście tego nie polecam. Czwarty błąd w dzisiejszym zestawieniu, czwarty sposób na utratę pieniędzy, no to jest, słuchajcie, wysyłanie naszych kryptowalut albo na zły adres, albo po złej sieci. Często zdarza się tak, że po prostu w pośpiechu kopiujemy sobie ten adres, gdzieś tam go, słuchajcie, wpisujemy, no i później mamy taką sytuację, gdzie przykładowo niechcący zjada nam jedną literkę, gdzie przykładowo niechcący coś tam z przodu dopiszemy, no i potem takie środki są już nie do odzyskania, bo jest to adres, który jest, że tak powiem, z czapy, szczególnie na giełdach zdecentralizowanych nikt nam nie jest w stanie pomóc. A druga rzecz to, żeby zawsze sprawdzać i nauczyć się, czym są sieci na blockchainie. Przykładowo sieć Binance Smart Chain, Solana, Tron dwadzieścia, no po polsku Tron dwadzieścia, T R C dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej, żeby, słuchajcie, nie popełnić takiego błędu, że przykładowo mając środki na naszym MetaMasku na sieci Binance Smart Chain, która jest tutaj możliwa do zaimplementowania, albo na sieci Ethereum, to, że przesyłamy środki na inną sieć, bo jeżeli to również jest D E X, to bardzo ciężko to odzyskać. Lepiej, słuchajcie, krok po kroku sprawdzić, co my robimy, żeby nie mieć takiej wtopy. Piąty już błąd to, słuchajcie, kupowanie kryptowalut, kupowanie tokenów jakiegoś projektu w dużej ilości w momencie, gdy ten projekt ma mały liquidity pool, czyli tą pulę płynności. Słuchajcie, chodzi o to, że gdy na przykład chcemy kupić projekt, tokeny za dużą kwotę, na przykład za pięć tysięcy dolarów i zamiast rozdzielić to na jakieś małe transakcje lub zamiast sprawdzić, czy w ogóle ten spread, ta zmiana wartości po prostu tej puli płynności nie będzie zbyt wysoka, to kupujemy na pałę. I okazuje się często, w takich małych projektach szczególnie, lub jeżeli team o to nie zadbał, że my kupując coś za pięć tysięcy dolarów, w pośpiechu często, otrzymujemy na przykład tokeny warte realnie tysiąc albo dwa tysiące dolarów. Głównie przez to, że po prostu nie ma odpowiedniej puli płynności zagwarantowanej na takim projekcie, na takim wydarzeniu, że tak powiem, na którejś z giełd. No i to działa również w dwie strony. Jeżeli kupujemy coś za sto dolarów, to często nie ma takich problemów, ponieważ jest to zakup taki praktycznie jeden do jeden i ten spread jest bardzo mały, a jeżeli robimy większe zakupy, to sprawdźmy zawsze, słuchajcie, czy na pewno projekt zadbał o to, żeby zagwarantować nam równą wymianę, a nie, że przykładowo za sto dolarów dostaniemy sto tokenów, a za pięć tysięcy dolarów dostaniemy pięćset tokenów albo tysiąc, bo to się w ogóle mija z celem i często okazuje się, że przy jednej transakcji jesteśmy automatycznie osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent do tyłu i te pieniądze są totalnie nie do odzyskania. Nie wiem, czy pamiętacie, ale nagrywałem dla Was film, teraz on właśnie jest wyświetlany na ekranie i znajdziecie go w prawym górnym rogu pod, na, na tym filmie, po prostu jeżeli ktoś chce sprawdzić o tym projekcie Clean Carbon, tak? Nagrywałem fajny o nim film, dużo osób dołączyło do Discorda, zadaliście wiele ciekawych pytań i tam zostanie wybranych pięć osób po dwieście dolarów, e, właśnie w formie nagrody dla tych najbardziej, e, że tak powiem, zainteresowanych inwestorów. E, no i słuchajcie, przypominam Wam, że teraz rusza, rusza już whitelista i wiąże się to właśnie z szóstym błędem, którego trzeba się wystrzegać, że zawsze, słuchajcie, e, wchodząc w jakiś projekt i dołączając do whitelisty, czyli możliwości zakupu tokenów w presale'u, to musicie po prostu zwracać uwagę na to, żeby późniejsze instrukcje, maile zostały do Was wysłane z prawdziwego adresu. W większości tutaj właśnie wystarczy zadać pytanie, przykładowo biorąc pod lupę ten projekt, to dołączycie sobie do Discorda, na Telegramie, e, linki też znajdziecie w opisie, no i pytacie wtedy, czy z maila takiego i takiego na Waszą skrzynkę przyszły informacje a propos dostania się na whitelistę i czy ta instrukcja jest poprawna. Team, admini Wam odpowiedzą, utwierdzą Was w przekonaniu, jeżeli tak jest, albo wyprowadzą z błędu, jeżeli ktoś chce Was oszukać. Chodzi, słuchajcie, o to, że bardzo dużo skamerów korzysta z takich sytuacji, gdzie jest otwarta whitelista, gdzie inwestorzy mają dostać informacje a propos załapania się na właśnie zakup tokenów w przedsprzedaży, no i wysyłać im fake adresy, fake adresy do wpłaty, przez co od razu natychmiastowo traci się pieniądze, jeżeli nie zadbamy o bezpieczeństwo naszych środków. W tym wypadku właśnie przypominam was równi-, Wam również, że ta whitelista Clean Carbon się rozpoczęła. Wszystkie osoby zainteresowane wystarczy, że wejdą w link z opisu, wpisują sobie imię, nazwisko, nazwę użytkownika, na przykład na Telegramie, twój adres B I P dwadzieścia, czyli tam z MetaMaska można wrzucić, No i szacowany rozmiar inwestycji, ile chcemy zainwestować, wysyłamy. Jeżeli zostaniemy wybrani, to tam jakoś w drugiej połowie kwietnia, słuchajcie, każdy dostanie, oczywiście kto się dostał, informację, że została Wam zapewniona, jakby taka, że zostało Wam zapewnione miejsce w tym presale'u. No i że możecie kupić te tokeny taniej niż będą potem tutaj wystawione na sprzedaż na public sale'u. Więc kto jest zainteresowany, sprawdźcie koniecznie, zobaczcie projekt, bo jest dosyć ciekawy, a my przechodzimy do dalszych instrukcji, jak nie stracić pieniędzy. Takim bardzo częstym błędem, które popełniają osoby początkujące, jest zakup danej kryptowaluty od razu na listingu, od razu w momencie listowania. Musicie pamiętać, że większość takich inwestorów, no cwanych, że tak powiem w cudzysłowie, którzy chcą zarobić jakieś pieniądze, kupuje tokeny w przedsprzedaży, w pre-sale'u, w seedzie, w jakiejś tam rundzie z którymś z launchpadów, w I D O, w I G O i tak dalej, i tak dalej. I próbuje sobie zagwarantować miejsce w takim evencie. A te osoby, które się nie załapały, często, słuchajcie, natrafiają na taką okazję, że dobra, myślą, ale super projekt, no ale on rośnie, słuchajcie, razy dwadzieścia, razy pięćdziesiąt od razu na listingu. Przykładowo z ceny zero zero jeden robi się zero pięćdziesiąt. No i często takie osoby początkujące są nieświadome, że ten projekt wcześniej się kupowało, myślą, aha, jest listing, jestem pierwszy, kupuję tę kryptowalutę, bo urośnie, a bardzo często, i to naprawdę bardzo często w ostatnim czasie zdarza się tak, że listing jest momentem, gdy któraś kryptowaluta jest najdroższa w swojej historii, osiąga A T H, już nigdy do niego nie wróci i zarabiają osoby, które zrzucają torby z private sale'a, z T G E, z tych launchpadów, zrzucają na was prosto, wam na twarz, żebyście wy to odkupili. I naprawdę na przykład na podstawie tego projektu The Parallel widzimy, że w ciągu tygodnia można było być już tam kupę procent, tam osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent na minus, tylko z tego faktu, że kupiliśmy projekt niby jako pierwsi. Tutaj to jest dosyć skomplikowana rozgrywka, trzeba się nauczyć tych podstaw, żeby nie dać na siebie zrzucać toreb, a ewentualnie zrzucać na kogoś innego, no bo ktoś jednak musi być tym w cudzysłowie poszkodowanym, a raczej nie, niewyedukowanym, żeby inni mogli zarobić. Ja Was przestrzegam, no dbam o Was, martwię się, więc miejcie to na uwadze. Ósmy sposób, w jaki sposób stracić pieniądze, no słuchajcie, według mnie, może tutaj sobie teraz zyskam jakichś wrogów, ale jest to korzystanie z grup sygnałowych, bo większość z nich według mnie jest skamem. Według mnie jest to naciąganie na kasę, w-, po prostu to nie działa. E, Często właśnie jest to przeprowadzone w taki sposób, że zbiera się jakąś liczbę osób początkujących. E, Ja też, słuchajcie, mógłbym zrobić teraz grupę sygnałową, że wam mówię, kupcie to, kupcie to, a ja sam sobie kupuję tę kryptowalutę jako pierwszy i zrzucam potem wam na twarz, bo wy ją pompujecie. Nie chcę tak robić. To są łatwe pieniądze, kryptowaluty są nieregulowanym rynkiem praktycznie, ale to jest niemoralne, nieetyczne i wiele osób na tym korzysta po prostu. Jeszcze każe wam płacić na przykład sto dolarów miesięcznie, żeby powiedzieć wam, co kupić, co sprzedać i często jakieś tam shitcoiny promują i sami na tym zyskują. To słuchajcie, jest taki schemat, że jakiś promotor kupuje coś za zero zero jeden, Potem otrzymujesz informację, jak ta kryptowaluta już jest przez nich kupiona, że warto to kupić, pompujesz się to i potem oni zrzucają, jest pump and dump, koniec zabawy, często się na tym traci. No właśnie to jest takie, słuchajcie, czyhanie na niepewne czasy, na niepewnych inwestorów, ale nawet gdy są grupy sygnałowe z takimi projektami, na przykład sto pięćdziesiąt, sto dwadzieścia, to dalej często są to osoby, które nie zarabiają na rynku, na tradingu, a po prostu na tych samych grupkach i tak dalej, i tak dalej. To jest co innego niż szkolenia. Szkolenie przykładowo dla osób początkujących sam przygotowuję i ja nie będę mówił o tradingu, o tym, kiedy kupić, co kupić i jakichś tam sygnałów dawał, bo to jest po prostu wróżenie z fusów, chyba że jest się Rafałem Zaorskim, robi się to dobrze i bezpłatnie, ale ja po prostu chcę zrobić taką wiedzę w pigułce, słuchajcie, to jest taki announcement ode mnie dla Was, żebyście mogli się przygotować, osoby zainteresowane również mogą do tego dołączyć już za pewnie dwa miesiące, będę Was informował na bieżąco, jak to wszystko postępuje. Współpracę nawiązałem z fajną platformą tych kursów, będzie to przeprowadzone profesjonalnie i to będzie taka wiedza w pigułce dla osób, które nie mają czasu, dla osób, które po prostu chcą się doszkolić z tych kryptowalut, zapłacić tam jakieś pieniądze, które i tak w stosunku do pewnie ich portfela są nieduże i mieć wszystko w jednym miejscu zamiast miesiąc oglądać, oglądać te filmy na stu kanałach i tak dalej, i tak dalej. Ale po, po, pobieranie pieniędzy za sygnały, co kupić, co nie kupić, jest według mnie no, sprzeczne z ideologią. Po prostu ja podchodzę do tego rynku fundamentalnie, chcę nauczyć podstaw, być może i za pieniądze. To nie jest dla nikogo krzywdzące. Kto chce, to kupi, kto nie, to nie. Dalej będę tworzył filmy za darmo na YouTubie. Tam będzie wiedza, która jest dodatkowa, a nawet często pokrywająca się z dostępnymi materiałami w internecie. Tu chodzi o oszczędność czasu dla osób, które kupują jakieś kursy, aniżeli na to, że to jest dostępne i euroki się nie odkryło. No, wiedzę się przekazuje na swój sposób, nikt nie będzie pokrzywdzony. Jeżeli kogoś taki kurs interesuje, to też dajcie znać w komentarzu, czy to jest coś dla Was, taka wiedza w pigułce, jak szukać tych altcoinów, jak, słuchajcie, wygląda ta historia kryptowalut, jakie są predykcje na przyszłość, jak się poruszać po tym rynku, jak weryfikować wszystko krok po kroku. Czy to jest coś dla Was, dajcie znać, ten komentarz będzie również zaliczony do tego konkursowego. No i słuchajcie, teraz dziewiąty taki błąd na przykładzie MetaHero. Ja o tym mówiłem wtedy już w październiku, w listopadzie, że momenty, gdy projekt jest przehypowany, są momentami, gdzie się raczej sprzedaje, a nie kupuje. Wiele osób niestety miało z tym problem. Wiem, że wiele osób również zarobiło, ale gdy ja, pamiętacie, leciałem do tego Dubaju, to projekt tutaj przez ten Dubaj, przez to, że ma być ta konferencja, Hero robił swoje all-time high. No i na szczęście nie było to jego ostatnie, ale w momencie, gdy Robert miał ten swój speech, w momencie, gdy wszystko zostało pokazane, karty zostały odkryte, to emocje opadły. I to nie chodzi o to, że to MetaHero było złe, czy Robert coś źle powiedział, ale po prostu to tak działa psychologicznie również u ludzi, że czekają na coś i zobaczą, okej, fajnie, zrzucają. Koniec zabawy i po prostu zawsze trzeba być przed tymi, którzy się wypalą, że tak powiem, emocjonalnie, patrząc na jakiś projekt, biorąc uwagę w tego typu evencie, grając pod wydarzenie, musimy wiedzieć, kiedy wyjść. I musimy pamiętać, że każdy projekt osiągnie kiedyś swoje all-time high. Jaki dobry by nie był, słuchajcie, nadejdzie moment, gdy już nigdy nie wróci do swojej wartości i trzeba na to zwracać uwagę i być tego świadomym. Po prostu, no to jest taka wiedza, którą Wam przekazuję na podstawie też moich doświadczeń.
Na podstawie tego, że projekty inwestuje się raczej w pre-sale'u, w private sale'u, wtedy dalej te osoby, które tak przykładowo inwestowały w MetaHero, są teraz ze dwadzieścia trzydzieści razy na plus i to się wydaje oho, dużo, chociaż spadło osiemdziesiąt parę procent od, od all time high, ale tak to działa. Trzeba sobie zagwarantować tę przepustkę na bycie pierwszym, na jakieś tam kontakty, po prostu subskrypcje, launchpady. To jest to, w jaki sposób się na krypto zarabia, a nie kupowanie, bo jest hype, to jest najgorszy moment z reguły, słuchajcie, tak się zazwyczaj okazuje. No i dziesiąty już sposób, kończąc ten materiał, to słuchajcie, używanie platform, giełd, które są niepewne, które są małe, trzymanie tam swoich środków, a już w szczególności w ogóle wszystkich, to jest dramat. E, widzimy, tu nawet powstał film na Netflixie, jak tutaj zabrano do grobu dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów użytkowników, którzy ich już praktycznie i prawdopodobnie nigdy nie odzyskają, tak? E, są giełdy, które upadały, będą upadać znowu, więc jak już trzymacie na giełdach, to trochę tu, trochę tam, a nie po prostu, że macie wszystko na jakiejś jednej giełdzie, bo wam polecił znajomy i że to jest tam polska giełda, która ma dwa tysiące użytkowników. No nie róbcie tak, bo po prostu do niczego dobrego to nie prowadzi. Trochę tu, trochę tu, a najlepiej wszystko na cold storage, na cold wallecie, na jakimś tam hot wallecie jak MetaMask, ale po prostu nigdy wszystkie jajka do jednego koszyka. To jest taka moja rada na koniec. Więc dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym materiale, co z niego wynieśliście, czy któryś z błędów często popełniacie, a już nie będziecie. No i również, czy coś byście dodali do tego zestawienia, czy coś dla Was jest istotnie ważne, a ja to pominąłem. Trzymajcie się, wzię-, weźcie udział w konkursie, subskrypcja, komentarz i kciuk w górę. No i my się słyszymy już w kolejnych materiałach w najbliższym czasie. Sprawdźcie linki w opisie, bo tam są wszystkie te projekty, o których Wam opowiadałem, wszystkie linki do wartościowych rzeczy z tego filmu. No i my się słyszymy, tak jak powiedziałem, w następnych materiałach. Trzymajcie się, na razie, cześć!